Cześć, tu Agnieszka z Epinokio. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać zabawki do pchania. Kiedy nasze dziecko stawia już swoje pierwsze kroki, warto jest je zachęcić do dalszego rozwijania tej umiejętności, to znaczy do chodzenia, i fajnie sprawdzają się w tym przypadku zabawki do pchania. Zabawki do pchania bardzo stare, mam na myśli jakby idea tych zabawek jest Wam na pewno doskonale znana. Są to zabawki, które były już w naszym dzieciństwie, natomiast w tej chwili są one troszeczkę unowocześnione, mają wiele dodatkowych funkcji, które fajnie się sprawdzają zarówno na spacerze na zewnątrz, jak i również do, powiedzmy, spacerowania po mieszkaniu z Waszym dzieckiem. Tutaj, jak widzicie, mam tak naprawdę prawie cały zwierzyniec. To znaczy, na przykład mam taką kaczkę do pchania, która będzie też nam stawiała kroki swoimi płetwami u stóp czerwonymi. Oprócz tego jest na przykład jeżyk, kotek, czy taki, nie wiem, dinozaur, smok. One mają dodatkowo takie gumki na kołach, które sprawiają, że zabawka się nie ślizga i nasze dziecko może spacerować z takim jeżem, czy na przykład z takim, chyba to jest chyba smok, takim smokiem. Dodatkowo, który wydaje dźwięki, więc tym bardziej zachęca do spacerowania z zabawką. Kolorystyką też żywą zachęca do oglądania przez nasze dziecko. Dla troszeczkę starszych dzieci, które już bardziej czują się pewnie na dwóch nogach, są troszeczkę bardziej rozbudowane zabawki do pchania, na przykład taka, która też dodatkowo wydaje dźwięk. I w środku porusza się kółko, porusza się kuleczka. Czy też już taka bardziej rozbudowana, gdzie oprócz poziomych tutaj tych, oprócz pionowych kół są też poziome w różnych konstelacjach. Przez to zachęcają nasze dziecko do poruszania się z tą zabawką, gdyż wydaje ona dźwięki, a to tym bardziej ciekawi nasze dziecko. Te oraz inne zabawki do pchania znajdziecie na stronie Epinokio. Ponadto zachęcam Was do subskrybowania kanału i oglądania naszych innych odcinków.